Podczas porannej sesji Rady Gminy radni zdecydowali, że Radoszyce będą ubiegać się o nadanie praw miejskich. Początkiem tego procederu będą konsultacje społeczne. My takie konsultacje urządziliśmy już dzisiaj. Dzisiaj Rada podjęła decyzję, że Radoszyce będą się starać o prawa miejskie. Będą pytać mieszkańców, czy są za, czy są przeciw. Pani byłaby za, przeciw?
No raczej przeciw, bo to się raczej wiąże pewnie z podniesieniem podatków.
Dlaczego?
<laughs> Także
Zapewnienia wójta są takie, że nie.
no na pewno będzie zapewniał, bo przecież wiadomo, że nie powie, że podniesie, bo wtedy wszyscy byliby przeciw, tak? Ale ja uważam, że no kiedyś Radoszyce miały prawa miejskie i czy były w, jakoś, w jakiś sposób, nie wiem, wyróżniane w ten sposób.
Mhm.
Uważam, że jednak ja, jeżeli ja bym się miała wypowiedzieć, jestem za tym, żeby jednak nie miały tych praw.
Czyli utrzymanie obecnego porządku.
Tak myślę.
Ja uważam, że tak, że powinno być.
To jest duża miejscowość i, i należałoby się.
No bardzo, bardzo. Radoszyce są bardzo, bardzo duże. Także powinny zostać.
Raczej bym był za tym. Wiem, że opłaty będą większe, inne podatki wtedy, inne tam, no, inne w ogóle no, rzeczy, które trzeba tam uzupełniać.
Podobno nie. Podobno mają być takie same opłaty.
No nie wiem, mi się wydaje, że miasta mają większe tam nakłady. No ale znowu y, wtedy by były większe finanse, bo by były mias- miastem już nie tak jak, jak gminna, tylko już jakoby było miasto już takie większe trochę.
No i jeżeli będą miastem, to przecież będą z tym wiązały się i opłaty większe i no ale może i uprawnienia większe. Nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym.
Wójt mówi, że nie będzie większych opłat, że będą takie same, tak. Pani by głosowała za czy przeciw?
Za, za.
Za.
Mówię z tego, ze swojego punktu widzenia, że raczej nie powinny prawa miejskie być tutaj u nas.
Dlaczego?
Żeby, bo jest wiadomo, jak prawa miejskie, wiadomo, jest y, koszta większe, podatki, wszystko, łącznie się do wszystko do, dochodzi do konsensusu, że wszystko podwyższone, podwyższone. A w Radoszycach nie ma po prostu perspektyw na, jako, na miasto. Nie ma pracy w ogóle tutaj. Większość osób wszystko emigruje, wyjeżdża za granicę do miast. Ja tutaj nie ma w ogóle perspektyw, że w ogóle nie ma po prostu w Radoszycach. Moje zdanie jest bynajmniej takie. No.
Proszę pana, jeszcze moja wypowiedź, którą powiem otwarcie.
Mhm.
Proszę pana, wymogi stawiać ludziom, które należą do praw miejskich obywateli, trzeba im najpierw dać warunki i spodziewać się dopiero ich wymogów odpłatności i obciążać czynszami.
Mhm. Czyli pan też na nie raczej w tym momencie.
Ale ja bym był za tym, niech będzie prawo miejskie, Radoszyce, piękna miejscowość, ale dać ludziom warunki najpierw.
Jeżeli by to, wie pan, nie wpłynęło na wysokość opłat, bo w mieście są zawsze opłaty wyższe, to nie ma przeszkód.
Jak mogliśmy zobaczyć i usłyszeć, zdania są podzielone co do tego, czy Radoszyce powinny zostać miastem. Jednak wszyscy mieszkańcy, pomimo zapewnień wójta, obawiają się podwyżek opłat z tym związanych.
Ja bym był też za. No, proszę mnie pokazywać twarzy.
Mhm.
A i głos troszeczkę
Tam nie kształci, nie? Ja bym był za.